Dzień dobry. Zapraszam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na przekaz, jaki mężczyzna o mnie myśli oraz jaka kobieta o mnie myśli. Pomysł pochodzi od pani Iwony Flegel 8687. Pani Iwonko, z serducha pani dziękuję za kolejny wspaniały pomysł na mój kanał. I zapraszam Was, moi kochani, na przesłania. Zaczniemy, moi drodzy, jaki mężczyzna o mnie myśli. Zaczniemy od tego tematu, a potem przejdziemy, jaka kobieta o mnie myśli. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przekaz dla moich cudownych widzów. Jaki mężczyzna o nich myśli? Jaki mężczyzna o nich myśli? Jaki mężczyzna o nich myśli? Jaki mężczyzna myśli o moich widzach? Z przełożenia, moi drodzy, Wy możecie być w energii jakiegoś niewidzenia rozwiązania w jakiejś sprawie, w jakiejś kwestii odnośnie kogoś lub czegoś. Moi drodzy, tutaj jest energia czarnowictwa, jakiejś emocjonalnej klatki, nieprzespane noce, generalnie trochę stresu. Więc moi kochani, taka energia tutaj mi się pojawiła jako teraźniejsza. I zobaczmy, moi kochani, jaki mężczyzna myśli o Was. Jaki mężczyzna o Was myśli? Jaki mężczyzna myśli o moich widzach? Jaki mężczyzna myśli o moich widzach? Alright. I zobaczmy. Okej. Okej, więc tak. Jaki mężczyzna? Przede wszystkim jakiś romantyk, ktoś, kto jest bardzo uczuciowy, empatyczny. Ponadto w tym samym czasie nie brakuje mu zdrowego rozsądku. Może być w energii cierpienia, niewidzenia, dostrzegania jakichś potencjałów, czyli jest w energii porażki, smutku, jakiegoś rozczarowania. Jest w energii, moi kochani, wyczekiwania na coś, na jakiś odpowiedni moment, sprzyjający moment, aby mógł coś zrobić. Zobaczmy, co dalej.
Jaki mężczyzna myśli o moich widzach? Ktoś, moi kochani, kto jest bardzo obciążony psychicznie i fizycznie, czy to ich życiem, czy jakąś sytuacją, która ma miejsce teraz w ich życiu. Co dalej? Osoba, która nie widzi jakiegoś rozwiązania w danej kwestii, odnośnie jakiejś sytuacji, odnośnie kogoś lub czegoś. Może być w emocjonalnej klatce, dużo tu stresu. I moi kochani, mężczyzna, który o was myśli, to również ktoś, kto jak sobie coś postanowi, to do tego dąży. Ktoś, kto jest bardzo zdeterminowany w działaniu, kto po prostu dąży do zrealizowania swoich planów. I ostatnia energia, moi kochani, to osoba, która o was myśli, znaczy mężczyzna, który o was myśli, to jest osoba, dla której wartości materialne, sprawy generalnie zawodowe, finansowe mają ogromne, olbrzymie znaczenie i w zasadzie bardzo, może nie najbardziej, ale bardzo się na nich skupia. I ten brak, słuchajcie, to my sobie go zaraz dopatrzymy, skąd ten brak, być może za dużo skupienia na sprawach zawodowych, finansowych. Najpierw zobaczmy ten brak, tą piątkę kielichów. Dlaczego piątka kielichów u mężczyzny, który myśli, u mężczyzn, którzy myślą o moich widzach? Zobaczmy. No właśnie, bo tu jest jakaś emocjonalna klatka, czyli stawianie granic, emocjonalna klatka, bronienie swoich racji i poglądów, czyli po prostu czegoś lub kogoś tej osobie brakuje, jakkolwiek on dalej broni tych swoich racji, stoi murem za tym, co postanowił. Te finanse prawdopodobnie bardzo duże tutaj mają właśnie znaczenie i tego się trzyma, ale jednocześnie, jak widać, jest w energii braku, czyli czegoś lub kogoś mu brakuje. Pomimo, jak widać, bardzo dobrych Po prostu jeśli chodzi o sprawy finansowe, bardzo dobrych widoków na przyszłość i ogólnie jest w energii stabilizacji zawodowej i finansowej, jakkolwiek no czegoś lub kogoś mu brakuje. Teraz zobaczmy, moi kochani, tą dziesiątkę buław. Dlaczego mężczyzna, który o Was myśli, jest tak obciążony psychicznie i fizycznie? Zobaczmy. Voilà. Wygląda mi na to, moi drodzy, że ten pan, ten mężczyzna, który nam tu się pokazał, ominęło go jakieś spełnienie marzeń, spełnienie go marzeń, pragnień i potrzeb. Dlatego jest w tej energii braku. Wyczekuje na coś, skupił się bardzo na sprawach zawodowych i finansowych. Ale generalnie to mężczyzna, który kieruje się zdrowym rozsądkiem w podejmowaniu jakichś decyzji, który stawia na szczerą komunikację, który jest bardzo romantyczny, czuły, kochający, dusza romantyka jednym słowem. Ale ten mężczyzna również jest w wielkim stresie, w wielkiej emocjonalnej klatce. Pardon, ta energia jest wasza, tutaj mamy tą klateczkę emocjonalną, moi kochani. I to osoba również, która idzie do celu po swoje, jest bardzo wytrwała w działaniu, konsekwentna w działaniu. Więc taki, moi kochani, mężczyzna o was myśli. A teraz, moi drodzy, przejdźmy do kolejnego rozkładu. Jaka kobieta o was myśli? Jaka kobieta myśli o moich widzach? Robię to czytanie z intencją największego dobra moich wspaniałych widzów. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz, jaka kobieta myśli o moich widzach. Jaka kobieta myśli o moich widzach na tu i na teraz. Jaka kobieta myśli o moich widzach?
Voilà, co my tu mamy z przełożenia? Wy, moi drodzy, jesteście w energii dużej stabilizacji zawodowej, finansowej i ogólnie w życiu. Dużo tutaj pewności siebie, odpowiedzialności, zaangażowania w kogoś lub w coś. I moi drodzy, duża, duża stabilizacja życiowa, no i zwłaszcza ta materialna i zawodowa. I teraz zobaczmy, kochani, jaka kobieta myśli o Was, jaka kobieta o Was myśli. Jaka kobieta o Was myśli? Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz, jaka kobieta myśli o moich widzach. Jaka kobieta myśli o moich widzach? Jaka kobieta myśli o moich widzach? Ok, zobaczmy. Ok. Jeszcze jedną energię i zaraz przejdę, moi drodzy, do omawiania tych kart. Moi drodzy, kobieta, która o Was myśli, to jest kobieta, która ma niezwykle silnie zapotrzebowanie na swój własny rozwój. Moi drodzy, ona może być, ta kobieta może być w takiej energii, kiedy zdrowy rozsądek, logiczne działanie to jest coś, co bardzo dla niej jest istotne. Dużo analizuje, jest osobą szczerą, nastawioną na komunikację, na wszelkiego rodzaju nowe początki. To osoba również, bardzo, bardzo fajny balans tutaj mamy, bo to również osoba, która jest mega kreatywna, pewna siebie, działa z ogromną odwagą, determinacją, z ogromną pewnością siebie. Ta osoba nie boi się wszelkiego rodzaju nowych początków, wyzwań, wręcz przeciwnie. Moi kochani, ta osoba może mieć jakieś poharatane serducho, niekoniecznie nawet teraz, może po prostu ogólnie dużo w życiu przeszła. Ponadto ta osoba, o której myślicie, ta kobieta, o której myślicie, to kobieta, która realizuje się na wszelkich płaszczyznach, która dąży do osiągnięcia sukcesu, jest mega pewna siebie i mamy tutaj podobne energie. Ona dąży do celu z wielką odwagą, wytrwałością i pewnością siebie. Jest bardzo, bardzo konsekwentna w działaniu, nastawiona na rozwój, na sukces. I zobaczmy, Co dalej? <clears throat> Jaka kobieta myśli o moich widzach? Ostatnią energię potrzebuję. Dobrze, wypadły dwie i te dwie, moi drodzy, weźmiemy. To jest, moi drodzy, kobieta. Kobieta, która o Was myśli, to jest kobieta, u której w życiu bardzo dużo i szybko się teraz dzieje. Tu jest rozwój, tu jest pęd, tu jest ruch, bardzo duża komunikacja z kimś. Osoba bardzo komunikatywna, pewna siebie, odważna. I moi drodzy, okej, najpierw może zacznę od tych kart. To osoba, która jest spełniona w życiu romantycznym, w życiu rodzinnym. Osoba niezwykle empatyczna, czyli ta kobieta jest bardzo ciepła, empatyczna, uczuciowa. Może mieć zapędy czasami takie nostalgiczne, czyli oddać się takiej nostalgii, lubi od czasu do czasu rozpamiętywać kogoś z przeszłości, generalnie coś z przeszłości. I jest to osoba, jest to kobieta, która jest niezwykle uczciwa, dla której szczerość jest mega istotna. I moi drodzy, kobieta, która o Was myśli, realizuje się zawodowo, finansowo, spełnia swoje marzenia, realizuje wszelkiego rodzaju swoje cele, pragnienia i zamierzenia, dąży do osiągnięcia sukcesu. Mamy już tutaj podobną energię, która jest bardzo komunikatywna, bardzo wytrwała, konsekwentna w działaniu. Także tak, moi kochani, to wygląda. Ja Wam życzę cudownej niedzieli, ściskam Was i do usłyszenia. A, i jeszcze zanim się tak z Wami pożegnam do końca, to bardzo Was proszę o lajki, komentarze i subskrypcje, abym mogła rozwijać mój kanał i do usłyszenia, kochani.